Cześć, siemaneczko, witam was na moim kanale, to Kaligr, a to kolejny odcinek na tym kanale, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na tym kanale z Kangurka Kao. I nie będę oszukiwał, że już jakby nagrałem odcinek, ale go nie wstawię, od nowa nagrywam, bo bez mikrofonu nagrałem i tam trochę pograłem, poznałem sterowanie. Wcześniej nie znałem i mi tak szło, no nie najlepiej. I teraz powinno być lepiej. I sami zobaczycie i ja sam też zobaczę, jak mi no się dosyć nauczyłem tego sterowania. Zobaczymy. Co możemy kontynuować? Nie kontynuować, tylko nową grę kliknąć i co? Łatwy czy normalny? Dobra, normalny. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. A w ogóle ta gra ma nie rozdzielczość, tylko rozmiary obrazu 4x3 i chyba bym chciał to jakby ten obraz wydłużyć, żeby był na pełny ekran i to już sprawdzam i to dosyć, no nie dosyć, tylko dobrze wygląda. I pytanie do was, Jakby chcieli ten, żeby ten obraz był pokazywany przeze mnie wam, że 4:3 czy normalnie 19:9. 16:9 czy 16:9. Co ja kurwa pierdolę? Co ja pierdoczę? Dobra, żeby nie zlecieć. Dobra, lecimy dalej. Na serio? W jednej słuchawce lecą kurwa dźwięki. Dźwięki no chodzenia, bicia. No te wiecie, no ten. A tu muzyka leci kurwa. Na drugiej słuchawce. A to, czemu kurwa to jest tak? Tylko tu muzyka leci. Dobra, bo muszę dwie słuchawki mieć te ubrane. Ale ja nie lubię tak nagrywać. Dosyć nie słyszę, co ja wtedy gadam do was. Okej. Lecimy. Dobra, nie, nie, nie. W dupie nie muszę tej muzyki mieć. Dobra, muzyczkę jednak ściszę. W dupie. Czemu tu się resetuje? Nie wiem. Aha! Jeszcze kopy są, ciosy, no, nogami, kurwa.
Że możemy tymi pięściami walić albo... A. Okej. Dobra. No. To no nie wiem, jak te odcinki będą wyglądać wtedy. Wyłączyłem przycisk Windows, że kliknę i nie będzie gry ten do pulpitu ten wyrzucać. Bo wtedy gra się crashuje jakby, no, wywala grę. Dobra. Z tego jakby pierwszego odcinka, co nagrałem, to ja tej miejscówki nie lubię, kurwa. Aha. W dupie tą monetę mam. Ja pierdolę, w dupie tą monetę mam. Wyrąbane w te monety. Wyrąbane mam w te monety. Chuj, będę zbierał monety, gdzie, no, sobie powiem, że jest bezpiecznie. Najbezpieczniej. A, to nie idzie pod lawę. Okej.
Ja nie wierzę. Zaraz znowu kurwa zginiemy. A to kurwa życie było. Nie biorę tego, bo wiecie, jak ja tam nagrywałem ten odcinek jakby, ale nagrałem bez mikrofonu, to no trochę tego wziąłem i no i nie spodobało mi się to. Ta umiejętność jakby. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Umiejętność czy co? Co tutaj? Zapytaj. O, życie, kurwa, kolejne. Uff. To ten odcinek tak będzie wyglądał. To kurwa. Ja tak myślę, że fajny będzie dla was do oglądania. Kurwa, jak ja na teraz nagrywam, to jest ponad 500 subskrypcji. O kurde. Jak ja to zobaczyłem, to ja tak się ucieszyłem. No i od razu podziękowałem na TikToku, na Instagramie, na Discordzie, na Facebooku, na YouTubie, na społeczności. Bo no to jest takie no fajne, bardzo fajne, że no idą te subskrypcje ciągle do góry.
Najchętniej bym chciał do 1000 wbić. Teraz iść. Ale no idziemy. I też będę się cieszył bardzo. Ja pier... Okej. A! Weszliśmy do portalu, jakby. No tak, i całe życie mamy. Fajnie. Bo no bardzo fajnie. Aha. A, no tak. No zginęliśmy, kurwa. Chciałem powiedzieć, że jakby życia nie stracili, ale to głupie by było. Monety, monety, monety. Monety, monety, monety. Tam nic nie ma. Tam coś ten. Ale najpierw tu. O, życie. Jakaś flaga. No te flagi zbieramy. Dobra, tutaj. Bo tam nic nie ten. Wolniej, Kaligr. Kali. Uff. Co to? Okej, mamy drugą tą rękawicę. Aha, okej. Uff.
Ja kurwa każdy skok się kurwa boję. Co się kurwa stanie? Co to jest? Dobra, możemy się wracać chyba, no. Dobra, możemy tu. Dobra. Uch. No kurwa.
Dobra. Uff. Dobra. Jaskinia. Co to kurwa są te? Okej, kolejny ten poziom. Dobra, i nam pełne życie się zrobiło. Bo kurwa tu nikomu. Aha. Ja nie mogę! Hop. Dobra, wiecie, zakończymy odcinek. To był taki odcinek jakby, żebym się rozgrzał. Do końca tą grę wyczuł, jak ona działa. I też będziemy tak robić, że w kolejnym odcinku będę zaczynał w miejscu, gdzie zginiemy w poprzednim odcinku, albo w odcinku jak zginę i wrócimy do nomenu, że od nowa grę, to będę jakby przerywał nagrywanie i znowu przechodził sam i kontynuował nagrywanie tam, gdzie zginąłem. Wiecie chyba, o co chodzi. A w tym odcinku to by było na tyle. Nie wiem, czy odcinek się spodobał. Jak tak, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Jak lubisz mój content, mój kanał na tyle, że byś chciał zasubskrybować.
Że na tyle mnie lubisz, ten kanał. A też jak ten kanał na tyle lubisz, byś chciał polecić ten kanał komuś, to zachęcam cię do udostępnienia tego kanału na Discordzie, Facebooku, Twitterze, na Xie i tam nie wiem gdzie. I co, wchodź do opisu kanału oraz filmu, ci nikt nie zabroni skomentować tego odcinka. I co, ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!